E, właśnie chciałem się zapytać, czy mnie słychać na końcu?
Tak, bo to ten mikrofon zaburza tą wibrację.
Ja akurat mam donośny głos, chyba że akurat się ukrywam, to, to będzie można mnie wysłuchać.
A nie trzeba, nawet.
Wykład co prawda nie jest na ten temat, ale zapytam się, kto wyciszył telefon. Dobrze. A kto go przełączył w tryb samolotowy lub wyłączył w ogóle? W związku, wam, w związku z tym pytam się, a po co się promieniujecie? Skoro i tak nie planujecie korzystać z tego telefonu. To tak z czystego B H P, dbanie o własne zdrowie, o własne emocje. Jeżeli nie korzystamy z telefonu, to lepiej zamiast go wyciszać, zawsze przełączyć go w tryb samolotowy. Ale wykład miał być nie o B H P energetycznym, o tym chyba jutro Krzysiek więcej na warsztatach powie. Ja będę mówił o temacie ciekawym, ciekawym dla mnie przynajmniej, mam nadzieję, że dla Was także, intuicji. Od razu Was uczulę na jedną rzecz i pewnie pozwolę sobie też powiedzieć w imieniu następnych prelegentów, że wszystko, co usłyszycie tutaj, dzisiaj, jutro, powinniście przepuścić przez swoje filtry, bo każdy ma inny, inną ścieżkę przeszedł, pod tym samym pojęciem będzie kryło się coś innego. Pewnie gdybym zadał pytanie na sali, pojęcie przez wszystkich znane, podświadomość, prawdopodobnie mielibyśmy tu trzygodzinną dyskusję, czym jest podświadomość. A w momencie, w którym wchodzimy w bardziej subtelne terminy, w mniej zdefiniowane, to ta dyskusja jest jeszcze bardziej taka zażarta.
Żeby było dobrze w nagraniu, to właśnie
Och, a ja lubię gestykulować, w związku z tym yy, nie wiem, czy będzie lepiej, bo pewnie ten mikrofon i tak będzie od czasu do czasu szedł na bok.
Ja go mogę przyciszyć.
Intuicja. Wiecie, co zauważyłem? W momencie, w którym rozmawiam z ludźmi i mówię im o intuicji, na dwa?
Jest okej.
<laughs>
Mam zapasowy.
W momencie, w którym ludziom mówię o intuicji, każdy, większość mówi, a tak, miałem to, albo ktoś z moich znajomych miał, zareagował, zadziałał. Jak zaczynam używać określenia jasnoczucie, jasnowiedzenie, jasnosłyszenie, to każdy, wiele osób od razu mówi, nie, to jakaś sekta, w ogóle mi o tym nie mów, to w ogóle grzech, albo w zależności od poglądów ludzie mówią nie. A tak naprawdę mówimy o tym samym. Bo intuicja Czym jest intuicja? To jest to, że wiemy, że jak powinniśmy postąpić albo że coś się zdarzy, nie mając wystarczającej ilości danych analitycznych, żeby podjąć taką decyzję. Że na przykład czujemy, często u matek z małymi dziećmi się dzieje, że one czują, że coś się dzieje z ich dzieckiem. I czy mają dane na to, żeby mieć taką wiedzę? Nie. A jednak. W momencie, w którym mówimy o jasnoczuciu, jasnosłyszeniu, jasnowiedzeniu i jasnowidzeniu, nadal mówimy o intuicji, tylko używamy terminów w ezoteryce, które pozwalają nam przypisać odpowiednie kanały percepcji, czyli w momencie, w którym mówimy na przykład o jasnoczuciu, to mówimy o tym, że czujemy przeważnie gdzieś w ciele, osoby bardziej wrażliwe mogą czuć w energetyce jakieś sygnały. Jak widzicie, odruchowo e, chwyci, e, ręka mi poszła na splot słoneczny, tak zwaną trzecią czakrę, ponieważ najwięcej ludzi odbiera sygnały właśnie w tej czakrze. Zresztą nawet psychologia mówi, czy psychologia ciała, że jak się czegoś boimy, się kurczymy, jak e, ktoś na nas krzyczy, znowu zamykamy się w sobie. To jest po prostu podstawowy kanał, przez który naj, najwięcej ludzi, nawet jeżeli się nie tylko jasnoczucie, ale słowa intuicja boli, to i tak przez to odbiera. Jeżeli mówimy o e, jasnosłyszeniu, są ludzie, którzy słyszą głosy, e, jasno, e, jasnowiedzenie, że coś wiemy. Bardzo często jest tak, że nie wiemy skąd, ale wiemy, że mamy coś postąpić albo czegoś nie zrobić, że się wycofujemy. Że jak widzicie, od razu też moja mowa ciała mówi, pokazuje, jak z tym idzie. I, i tak naprawdę warto, zachęcam wszystkich, żeby zobaczyć, gdzie, jak przemawia do, do nas intuicja. Dlaczego? Bo w momencie, w którym zaczynamy żyć coraz bardziej świadomie, możemy zaczynać podejmować coraz bardziej świadome decyzje, które mogą nas w fajne obszary wprowadzić, albo też możemy uniknąć obszarów, które niekoniecznie byśmy się chcieli znaleźć. I oczywiście powstaje pytanie, w jaki sposób trenować intuicję? Czy można trenować intuicję? Jest dużo praktyk na ten temat, ale warto dostosować to do tak zwanego kanału percepcji. W biznesie my mierzymy kanały percepcji, czyli tak, tak zwane poziomy, jakim ludzie się komunikują. Czyli część jest kinestetykiem, jak widzicie, ja jestem typowym kinestetykiem. Chodzą mi ręce, cały czas się ruszam. Są wzrokowcy, czyli oni będą głównie obrazami. Są słuchowcy, dla nich słowo, mówienie, przekaz będzie najbardziej. Spotkałem nawet kobietę, która była w stanie emocje innych osób węchem odczytywać. I ona sobie oczywiście to odpowiednio skodyfikowała, typu, nie wiem, dobry nastrój to fiołki, zły nastrój, cokolwiek. Za, rzadko zdarza się, że ktoś ma trzy kanały percepcji na tym samym poziomie. W biznesie, przypuśćmy, uczy się tego w celach negocjacyjnych, zarządzania zespołem. Ja uważam, że prawdopodobnie byłoby dużo mniej rozwoju, rozwodów, gdyby ludzie znali swoje kanały percepcji. Jakże często jest tak, kobieta do mężczyzny mówi, ty nie widzisz, co ja dla ciebie robię, na co on odpowiada, ale usłysz wreszcie, że ja to chcę i to chcę dla ciebie zrobić. Czyli po prostu teoretycznie mówią o tym samym, ale mogą mieć tak silnie zdeterminowane kanały, że po prostu nie są w stanie się porozumieć. I to choćby widać też na prostym rzeczu, rzeczy jak książka, że część osób będzie lubiła, żeby to był jednak papier, dotknąć, części będzie obojętny, wystarczy Kindle, Kindle, a część na przykład nie będzie lubiła czytać, tylko woli wysłuchać jakiegoś podcastu czy audio. To jest jakby taki najprostszy sposób znalezienia kanału percepcji. Oczywiście zawsze można albo samemu w czasie rozmowy zaaranżować rozmowę z kimś i po prostu położyć jakiś dyktafon nawet z telefonu i to nagrać. I to jest ważne nie tylko w komunikacji zwykłej, czy też w jasnowidzeniu, o którym będziemy też mówić, ale ważne jest też w momencie, w którym idziemy jakąś ścieżką rozwojową czy duchową. Jest często tak, że na przykład zachwyceni jakimś nauczycielem czy jakimś guru, wchodzimy w jego ścieżkę i po prostu cały czas mamy opór, bo na przykład ten nauczyciel uczy medytacji dynamicznych, opartych na przykład o oddech. Jeżeli nie jesteśmy kinestetykiem, to nie będzie na nas działać. Ja w ogóle nie jestem słuchowcem, jestem wzrokowcem, jestem kinestetykiem, o czym już wspomniałem. Dla mnie, przypuśćmy, wszelkiego rodzaju mantrowanie, śpiewy, et cetera. Znudziłoby mnie to pięciu, pięciu minut i bym po prostu poszedł, nie wiem, jako kinestetyk pograć w piłkę zamiast słuchać jakiegoś guru. Wracając w takim razie do naszej intuicji.
Jasnoczucie jest najłatwiej do rozwinięcia, ale też jest najuboższe, ponieważ ono dostarcza nam trochę zero-jedynkowy sygnał, czyli dobrze, źle. Wiele osób czuje tutaj na, na wysokości czakry serca, na przykład bardziej odbiera pozytywne aspekty, tu, że im się serce otwiera. No. Każdy musi, znaczy musi, jeżeli chcemy to rozwijać, warto zobaczyć, u każdego będzie się to działo inaczej. Jeden będzie czuł skurcz, inny drganie, wibracje, ktoś inny może czuć zimno, chłód albo ciepło. Jeżeli chcemy rozwijać jasnoczucie, jeżeli na przykład mieliśmy jakąś konfliktową sytuację, po tej sytuacji spójrzmy, ok, jak zareagowało na to moje ciało. Czy zareagowało w tym miejscu? U niektórych osób może to na ramionach od razu być czuć. Każdy ma indywidualnie. Spotkałem niedawno osobę, gdzie po prostu od razu mu lewy łokieć bardzo mocno się chował. Początkowo zauważamy to post factum. W następnym kroku, na początku rozmowy, ok, jak już mam zidentyfikowany, czuję, że coś się dzieje, ok, prawdopodobnie będzie się coś działo. Jeżeli mamy jeszcze bardziej rozwinięte, to często przed wejściem do pokoju, ok, o, ale fajna rozmowa będzie, pójdzie to w czakrę serca, pójdzie, czy też, o, muszę uważać, albo w ogóle szybko zadzwonić, że nie, nie powinienem iść. Ja akurat, u mnie działają akurat te, dlatego ja się to chwytam, ale tak jak mówię, każdy jest indywidualny. Każdy musi znaleźć swoje miejsce w tym. To jest o jasnoczuciu. Jak poczuć, tak jak mówię, praktycznie u każdego to jasnoczucie działa. Prawdopodobnie, jeżeli zrobilibyśmy teraz eksperyment i wyrwali kogoś z sali i poprosili go, żeby zaczął jakąś przemowę, to jego ciało by mu od razu powiedziało, gdzie ma stany lękowe. No oprócz zawodowych speakerów, którzy by gdzieś tam popłynęli. Ale większość osób od razu na to by zareagowało. W momencie, w którym, jeżeli mówimy o jasnowidzeniu, jasnowidzenie niesie większy aspekt informacyjny i to pojawia się osobom albo w postaci obrazów, albo jakiegoś filmu. Jest to od... Niesie to większą informację, ale nadal wymaga to interpretacji często. Część osób, które zaczynają pracować z intuicją na poziomie jasnowidzenia, na przykład widzi tylko symbole. I w związku z tym musi je jeszcze bardziej interpretować. Ja oczywiście, znaczy dla mnie widzenie aury nie jest jasnowidzeniem. To jest po prostu zwykła technika, którą przy dzisiejszej energetyce można praktycznie każdego nauczyć w pięć minut, żeby każdy przynajmniej na tym podstawowym poziomie zobaczył. Dla mnie jasnowiedzenie to jest to, że dostaję jakąś inter-, informację. Oczywiście powstaje Pytanie, czy ta informacja jest, że już się wydarzy, czy powstanie za chwilę, czy jeżeli nie mamy wprawy, tak naprawdę mogą to być flesze w ogóle z przeszłości. Największy zakres jakby informacyjny, mało wam powiem o jasnosłyszeniu, ponieważ jak na, nawet się komunikuję gdzieś tam ze wszechświatem, czy też z astralnymi przestrzeniami, to ja w związku z tym, że nie jestem słuchowcem, to się komunikuję krótkimi wojskowymi pytaniami i odpowiedzi. Pytam się, dostaję odpowiedź, czyli nie ma rozmowy, ale znam osoby, które po prostu dostają całą historię. Już pominę tych, którzy na bazie jasnosłyszenia czy połączenia byli w stanie całe książki napisać. Pewnie można by było tu kilka tytułów zacytować, z których Państwo sami znacie albo nawet moglibyście mi powiedzieć. Jasnowiedzenie. Ja kiedyś myślałem, jestem z wykształcenia fizykiem, że o Jezu, jestem high inteligentny po prostu, wiem wszystko i, i dzięki temu zamiast ciężej pracować, to mogę się więcej obijać. Dopiero gdzieś tam przy okazji jakiejś innej sytuacji, e, przy e, coachingów rozmowy, ale takim z duchowym człowiekiem, on właśnie mówi: Czarek, czy ty zauważyłeś, że ty tak naprawdę lecisz z jasnowiedzenia? Ja jeszcze wtedy nie pracowałem nad rozwojem tych tematów, się pytam, a co ty, co masz na myśli, o czym do mnie mówisz? On mówi, bo zobacz, wiele informacji, które mówisz, nie ma, dos-, nie masz dostępu do empirycznych, twardych danych, żebyś mógł podać e, e, je analizie i stwierdzić, ok, wybuchnie na przykład, nie wiem, dobra, nie mówić negatywnie o wojnie, piękna rzecz się zdarzy na plaży w Acapulco. Masz dane? Nie masz dane, a wiesz, że to się zdarzy. Czyli to jest jakby jasnowiedzenie. Jasnowiedzenie daje nam największe pole inf-, in-, y, informacji. I teraz powiem rzecz e, trudną. Ja od kilkunastu lat zajmuję się rozwojem jasnowidzenia, jasnosłyszenia i bardzo często sobie nie wierzę. Wiecie, w jakich wypadkach zachowuję bardzo dużą ostrożność? Jeżeli moje, wiem, że w mojej podświadomości mogę mieć zaszyte konkretne lęki lub pragnienia, które mogą wpłynąć na to, na odpowiedź, jaką zapytałem się z pola. Przypuśćmy, jeżeli w tej chwili zapytałbym się, czy chcesz mieszkać w Sopocie, czy może poleć jutro na Bali, to oczywiście przekaz byłby: Czarek, jedź na Bali, zostaw te wszystkie szkolenia, które tam masz robić i inne obowiązki.
Nie ufałbym sobie. Ja wtedy traktuję tak zwaną ślepą próbę. Jeżeli coś jest dla mnie ważne i chcę uzyskać odpowiedź, to akurat ja nie ustawiam kart tarota, ale na przykład wyciągam kartę tarota, z, sprawdzam sobie wahadełkiem też w tak zwanej ślepej turze, czyli nie tylko macham wahadełkiem, ale piszę na kartkach typu zostać w Sopocie, wyjechać do Acapulco i zostawiam zawsze przestrzeń, że czegoś nie widzę, czyli żadne z powyższych. Albo wyjedź, ale w inne miejsce. Mieszam te kartki na drugą stronę i wtedy wahadełko jakby... Oczywiście jak mam silnie zakodowane podświadomość, to podświadomość i tak znajdzie karteczkę zgodnie z podświadomością. W związku z tym, z tym trzeba być czujność. Przepraszam, jeżeli ktoś zajmuje się zawodowo tym, ale powiem wprost. Ja nigdy nie poszedłbym kilka czy kilkanaście razy do tej samej tarocistki czy wróżki. Dlaczego? Bo prawdopodobnie ona z każdą wizytą nabywa pogląd na temat tego, co jest dla nas dobre, co jest dla nas złe. I pewnie jest część osób, które pracuje tym zawodowo, która jest w stanie tak się dobrze połączyć z przestrzenią, że przeskoczy nad swoją podświadomość. Może ja jestem osoba strachliwa, podchodziłbym ostrożnie. Po prostu istnieje obawa, że jednak ta osoba, że po prostu jest, jest to już zaburzone. Mówiłem o, jeżeli mówimy o intuicji, często dostaję pytanie, a skąd dochodzi ten sygnał? I tu wchodzimy w jeszcze trudniejszy temat, ponieważ część informacji może pochodzić z wyższego pola, część nazywa to księgami Akaszy. Dla mnie księgi Akaszy są tylko interfejsem do, do wyższego pola. Może ja akurat wierzę, że mamy, każdy z nas ma jakichś duchowych pomocników, ja ich czasami nazywam aniołami, czasami duchowymi pomocnikami, a czasami istotami, które przesadzają co do moich zdolności tutaj, co mogę zrobić na ziemi. I czy jest to istotne, z czym się łączymy? Tak. Bo jeżeli ja na przykład zdarza mi się z kimś pracować, to dla mnie jest istotne, czy szczytuję to z jego duszy, która też może mieć swoje preferencje, czy jednak mam sygnał z trochę z wyższego miejsca, żeby wiedzieć, czy to akurat jest dobre dla każdego. Bardzo często przy temacie, yy, patrzę, czy mi Agnieszka nie daje czas, że koniec, okej. <laughs> Jeżeli mówimy o... Czyli jak widzicie, jest kolejna pułapka, skąd czytamy. Ale największa pułapka dzisiaj, mając mało czasu, mocno jej nie rozwinę, to jest to, że większość osób ma zdolności intuicyjne. Przepraszam was panowie, ale kobiety mają z reguły bardziej naturalnie rozwinięte lepiej intuicję. Ale, zawsze jest ale, jeżeli facet rozwinie intuicję, bardziej odważnie za nią podąża. Kobiety wiedzą, czują i zaczynają negocjować. A może nie, a może tamto, a może nie zrobię, a może, a mo, a może... Oczywiście głowa zawsze nam podpowie milion dobrze brzmiących powodów, czemu nie. Że a muszę się opiekować tym, a jak spłacę kredyty. Ja dużo jeżdżę po świecie w poszukiwaniu różnych ludzi, którzy właśnie pracują już z tymi doświadczeniami mistycznymi, transcendentalnymi. Zdarza mi się wyjeżdżać na kilka miesięcy albo lat. Mieszkałem z szamanami w Peru, byłem przez ponad rok mnichem buddyjskim w Tajlandii w tych poszukiwaniach. Wiecie, co najczęściej słyszałem, jak mówiłem ludziom przed wyjazdem? Ja też bym tak chciał. I się pytałem, okej, to czemu nie zrobisz? A, bo wiesz, bo muszę się opiekować mamą. Ale zaraz, twoja mama ma partnera, chodzi po górach, ty nie masz partnera, nic nie robisz, <laughs> to kto kim się bardziej opiekuje? I po prostu te argumenty padają, muszę to, muszę tamto. Czyli tak naprawdę przychodzi do nas intuicja, przychodzi do nas sygnał, nie podążamy za nim. Czyli pierwsza rzecz, usłyszeć. Dwa, mieć odwagę, nie negocjować. I trzecia rzecz, działanie. To o, o tym akurat troszeczkę więcej będę jutro na warsztacie mówił. Wiele osób poświęca tyle rzeczy, na, tyle czasu i energii poświęca na zamanifestowanie czegoś, typu pięćdziesiąta mapa marzeń, skakanie przez ognisko, afirmacje. Gdyby dziesięć procent tego czasu poświęciły na działanie, to prawdopodobnie efekty by przekroczyły. Zbyt często wydaje nam się, że wszystko samo przyjdzie. Może przyjdzie, a może nie przyjdzie. <laughs> To każdy ma swoją przestrzeń do Czyli jak widzicie, w pracy w intuicji usłyszeć, przez usłyszenie rozumiem znaleźć kanał percepcji, który na nas działa i go rozwijać. Zachęcam, żeby intuicję rozwijać na rzeczach, które są dla nas nieistotne. Typu, który, o, mamy tam herbatę, którą herbatę się napiję. Jeżeli przyjdzie, że ta herbata, to już wtedy nie negocjuję, biorę. Idę na spacer, czy mam iść w prawą ścieżką, czy lewą. Przyszło, że prawą, idę w prawą ścieżkę. Jakby nieistotna rzecz, ale to powoduje w nas nawyk, że zaczynamy sobie, sobie ufać. Ale jako anegdotkę, tak już na koniec, prawie na koniec, powiem, że nawet ludzie, którzy zawodowo się tym nie zajmują, którzy zawodowo się zajmują, też negocjują. Zjazd bioenergoterapeutów, miałem tam jakiś wykład, bioenergoterapeuci e, lubią zaimprezować. Stoi znany, e, już nieżyjący radiesteta, ale też pracujący właśnie z wahadełkiem bardzo mocno. No, facet prawie dwa metry tej wielkości wahadełko, impreza już mocno zaawansowana, w związku z tym on tak mocno oparty o ten bar, już przekrzywiony. Ręką wskazuje po kolei alkohole, które stoją za barem. Ten biedny kelner wystraszony czeka tam i on jedzie palcem, wahadełko chodzi i tak to. A on mówi, likier słodki. A nie, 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 nie. <laughs> Czyli jak widzicie, <laughs> życie to nie jest tak, że nasze życie jest zdeterminowane. Jest sporo ścieżek, którymi możemy pójść. I pamiętajcie o tym, że okej, uwierzmy, ale też czasami warto sprawdzić, czy nie ma innej opcji, bo jeżeli przychodzi do nas przekaz, czy nawet skorzystamy z osób, które zawodowo nas wspierają, tarocistek, wróżek, jasnowidzów, to tak naprawdę my wtedy, wtedy nie mówimy, to jest zdeterminowane, to się najbardziej zdarzy, tylko mówimy, to jest najbardziej prawdopodobne. Jeżeli miałbym określić najbardziej prawdopodobną drogę stąd do domu, czyli mniej więcej trzy minuty, to bym ją określił. Agnieszka się pewnie śmieje, bo przeważnie zajmuje mi to godzinę, bo idę plażą w koło, ale pewnie dzisiaj po zajęciach pójdę najprostszą. Jest to najbardziej prawdopodobne. Ale może się okazać, że ktoś powie, wiesz co, Czarek, poczułem, że chcę iść z tobą jeszcze na nocny spacer. No i jednak będzie to, to się działo. Dziękuję wam bardzo. Będę cały czas, jak ktoś ma pytania, oddaję głos. O.